Hej wszystkim, dzień dobry, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na filmik z serii, którą uwielbiacie, czyli Stare ale Jare. I jest to seria, w której odgrzebuję starsze kosmetyki i po prostu się nimi maluję. I dzisiaj wybrałam sobie paletkę z Glam Shopu, bardzo starą, bo to jest edycja druga, Strefa Komfortu i ona w środku wygląda tak, więc makijaż będzie raczej taki delikatny i powiedzmy sobie przybrudzony. Nie wiem jeszcze, co do końca nam wyjdzie, ale jeżeli macie ochotę zobaczyć tę paletkę oraz inne kosmetyki w akcji, no to oglądajcie dalej. Zacznę dzisiaj od zrobienia porządnej tapety, dlatego że moja skóra no nie wygląda już tak ładnie jak kilka dni temu i użyję dzisiaj podkładów takich właśnie mocniej kryjących, to jest Maybelline SuperStay w dwóch kolorach, bo muszę je mieszać, żeby uzyskać dobry odcień. Mam tutaj 05 i on jest taki dosyć mocno różowy. On mi w zimie jakoś tam pasuje, ale jednak jest troszkę za różowy, a tutaj mam siódemeczkę, więc sobie je połączę i po prostu uzyskam dobry kolor. I zacznę sobie szybko nakładać ten podkład na całą twarz, bo on jest mocno zastygający. Ja rzadko używam obecnie takich podkładów, więc będę chciała działać z nim szybko i sprawnie. No a postawiłam dzisiaj na coś takiego mocniej kryjącego, bo jak widać moja cera nie ma się jakoś fantastycznie. Ja już jestem w tym momencie mojego cyklu, kiedy wyglądam gorzej i po prostu zauważyłam, chyba tak mniej więcej od pół roku to widzę, że u mnie cykl ma wielki wpływ na to, jak wygląda moja cera. Więc dzisiaj się troszkę mocniej zatapetujemy. Też ostatnio Wam pokazywałam, czy to na Insta Stories, czy też tutaj w społeczności, że kupiłam sobie te podkłady, właściwie podkład i bazę z Afektu i też będę testować. Pewnie pokażę Wam właśnie testy, jak różnie wygląda to, kiedy moja cera się zmienia, bo obecnie ten podkład już go używałam dwa razy. No niestety jest dla mnie troszkę za mało kryjący, bo właśnie mam dużo tych zaczerwienień, ale przypuszczam, że na początku miesiąca to będzie całkiem ok. Więc dzisiaj taka tapeta mocniejsza i już od razu widzę takie <laughs> mega matowe wykończenie na sobie. Dosyć mocno się odzwyczaiłam. I dzisiaj jako korektora użyję Bell Hypoallergenic Cover Eye and Skin Concealer w kolorze 10. Jest to korektor, którego dosyć rzadko używam, chociaż był taki okres, że używałam go dosyć sporo i powiem Wam, że chyba go też bardzo rzadko widziałam gdzieś tam na YouTubie. Nie był popularny, a według mnie jest całkiem przyjemnym korektorem. Takim dość mocno kryjącym, nie jakoś super hiper, ale jednak nie jest aż taki leciutki. Myślę, że jest naprawdę ok. I ma całkiem ładny beżowy kolor, taki dosyć neutralny. W sumie to już całkiem dawno nie miałam aż takiego matu na wejściu, więc dzisiaj tylko użyję troszkę pudru z Golden Rose, tego bananowego HD, żeby się tylko lekko utrwalić.
A pod oczy użyję sobie takiej odsypki pudrów BenNye Cameo. I chyba to coś jeszcze dorzuciłam, to jest jakaś mieszanka. I to jest coś, co dostałam bardzo dawno temu od Oli Hej CXK i po prostu towarzyszy mi już nie wiem ile lat. I zapominam o tym i postanowiłam to po prostu zużyć. Troszkę taki projekt zero. I już tam gdzieś pisałam właśnie u Oli Wróbeli, że planuję zrobić taki projekt zero i tutaj Wam pokazywać na kanale moje zużycia i to, co planuję zużyć, czego się chcę w końcu pozbyć z moich zapasów, nazwijmy to tak. Ale w związku z tą kwarantanną, czy tam izolacją, tym, że po prostu się nie wychodzi nigdzie, a jeśli też do pracy, to maluję tak albo w ogóle, albo po prostu, żeby zakryć czerwoności, no to też na pewno nie będę zużywać takich ilości kosmetyków, więc nie wiem, czy jest sens wprowadzać to teraz. Poszłam po balsam do ust, bo mam bardzo suche i tutaj używam ostatnio cały czas Crazy Rumors, to jest akurat smak, zapach gingerbread, czyli pierniczek, ale to są takie wegańskie balsamy do ust. Wiem, że na pewno w Helfach można je dostać. I one są naprawdę przyjemne, takie tłuściutkie, nie? Całkiem fajnie regenerują usta i właśnie są wegańskie, głównie jakieś tam olejki i masła mają w sobie i jest dosyć dużo fajnych smaków i zapachów, więc co jak co, no spoko balsamik. No to pora przejść do tego gwoździa programu, czyli tej paletki. I na sam początek użyję sobie chyba odrobinę tego cienia wanila. Nie wiem, czy on nie będzie dla mnie obecnie za ciemny, bo Glam Shop miał różne te cienie. On jest taki chyba troszeczkę dla mnie zbyt ciemnożółty. No tutaj lekko utrwalimy po dwóch stronach, żeby nie było. Natomiast zobaczcie, jak wygląda ta paletka. Ona kiedyś na mnie robiła wielki szał, powiedziałam, wow, jaka piękna kolorystyka, ale ona już wyszła kilka lat temu, więc gusta się zmieniają, rynek idzie do przodu i teraz to już jest dla mnie taka troszkę nuda, chociaż jednocześnie można by było spokojnie wrócić do tej paletki właśnie w tym okresie, bo ludzie mają przesyt tych takich kolorowych chyba i makijaży i po prostu takich bardziej jaskrawych barw, a to jest taka bardzo stonowana kolekcja cieni, więc dzisiaj będę się pewnie cieniować szarymi rodzynkami. I zaznaczam właśnie załamanie takim większym pędzelkiem, to jest Jessup 221. Dosłownie czuć, jak się nakłada te cienie, że to już jest inna formuła. To są jeszcze te pierwsze cienie, pierwsze formulacje. I one się trochę gorzej blendują, są trochę bardziej suche, nie mają aż tyle pigmentów w sobie i jednocześnie to jest ok do makijaży dziennych na przykład. Ale z nowszych paletek Glam Shopu ja mam tylko ten kalendarz adwentowy. To też wiecie, były nowe formuły, jakby nie było. Nie mam nic nowego, nie mam ani tej retro, ani kwitnącej wiśni, ani abstrakcji. Bardzo podoba mi się ta paletka naturalnie różowa, bo wiecie, że ja bardzo właśnie lubię takie różowe makijaże. I może kiedyś w przyszłości się skuszę, chociaż przypuszczam, że tych paletek teraz wyjdzie tyle, że Znając życie i znając mnie, to trochę powzdycham, powzdycham, stwierdzę, że chcę, a potem nie kupię i w sumie okaże się, że może i dobrze zrobiłam, bo jednak ten rynek jest teraz bardzo, bardzo zapchany i produktywny. Teraz sięgam po wiśnie w czekoladzie, czyli taki bordo fiolet. I nałożę go tutaj w zewnętrzny kącik. Połączę z cieniowaniem na górze. Mam nadzieję, że Wy od razu tu widzicie, że to jest zupełnie inna jakość niż obecnie w Glam Shopie. Teraz te paletki przynajmniej tak oceniam po kalendarzu adwentowym, że no, cienie są zacne. Bardzo mi się podobają te cienie z kalendarza adwentowego i bardzo się cieszę, że go zakupiłam, bo to są kolory, które no, już nie będą dostępne, więc bardzo, bardzo się cieszę z tego zakupu. No ale jednak no, jest różnica. Jeszcze tym bordem delikatnie wyjeżdżam w górę, żeby połączyć dobrze z tym brązofioletem, bo bardzo ładnie się łączą. To są naprawdę dosyć podobne kolory. I te same dwa maty nakładam też na dolną powiekę, bo tu właściwie tak szczerze nie ma wyboru w matach. Jest więcej takich wykończeń błyszczących albo satynowych. Ale mi to nie przeszkadza, bo mi się bardzo podoba ta kolorystyka i już miałam na sobie kilka razy właśnie ten makijaż albo coś podobnego, co Wam właśnie dzisiaj zademonstruję. Ja ostatnio zauważyłam, że bardzo lubię używać takich zwykłych języczków, co kiedyś się nakładało nimi cienie błyszczące na powiekę ruchomą. To one mi ostatnio świetnie się sprawdzają do dolnej powieki, bo one nie są takie do końca płaskie, delikatnie mogą rozcierać i też mi za daleko i za nisko nie wyjeżdżają, ale też nie robią takiej cieniutkiej kreski, więc bardzo ostatnio się właśnie z takimi pędzelkami polubiłam. Tutaj akurat mam Zoewę, ale używam różnych. Ja mam teraz w poniedziałek urodziny. Wojtek mi zamówił pędzelki z Hakuro, bo go poprosiłam właśnie i dostanę właśnie tę serię J. Jestem bardzo ciekawa tej jakości, bo ja dawno nie używałam takich nowszych polskich pędzli. Mam jeden Maxineczki, ale też kupiony już dosyć dawno temu. Myślę, że to już można w latach liczyć. A właśnie z Hakuro to moja przygoda to się skończyła kilka lat temu i no Hakuro to były moje pierwsze pędzle, więc jestem bardzo ciekawa, jak się jakość zmieniła. No i myślę, że gdzieś tam tutaj albo sobie zrobimy test tych pędzli, albo po prostu ich użyję w makijażu i Wam powiem, jak się u mnie sprawdzają. W związku z tym, że błyski tutaj to są takie błyski troszkę starszej generacji, tutaj jeszcze są dwa kolory, które są tymi beztalkowcami, tak mi się wydaje, właśnie kandyzowana pomarańcza i żurawina i one chyba właśnie były tej formulacji, więc użyję czegoś takiego bardzo lepkiego i wydaje mi się, że najbardziej lepki produkt do pigmentów, cieni, brokatów to jest Pierre Rene Glitter Primer, bo on jest żelowy i on jest rzeczywiście taki bardzo lepki. Trzeba nim dosyć szybko pracować, dlatego że lubią się do niego przykleić jakieś tam farfocle. Więc nakładam troszkę palcem na środek. Też nie można przesadzić z ilością, bo tak jak mówię, on jest bardzo lepki, bardzo wydajny I naprawdę super klei. Myślę, że już możecie zobaczyć, że... O, widzicie, jak mi się odkleja powieka? On naprawdę jest mocniejszy niż Glitter Primer z NYXa, tak mi się przynajmniej wydaje. I teraz na środek nakładam trochę tej żurawiny, a od wewnętrznego kącika biorę błyszczyk. I oczywiście zacieram. I mam nadzieję, że możecie to zobaczyć, że niby ten cień się nazywa błyszczyk, a on się tak naprawdę <laughs> jakoś za bardzo nie błyszczy, jak na dzisiejsze standardy. Ładny, jest taki satynowy, dzienny ogólnie. Teraz jeszcze dołożę troszkę tej czerwieni, którą mam na palcu. I wszystko ze sobą połączę. Teraz na takim mocniejszym zbliżeniu będę chciała sobie nałożyć coś na dół, więc nakładam trochę glitter primera. I może właśnie tej pomarańczy użyję. Ok. I postaram się, żebyście troszkę to widzieli chociażby, bo dolna powieka zawsze jest masakryczna. Bardzo ładna pomarańczka, taka delikatna, subtelna. Można powiedzieć, że taka wręcz morelka. Może dlatego, że nakładam pędzelkiem, ale wydaje mi się, że raczej to jest ta formulacja właśnie taka starsza. Natomiast jest ładny i wydaje mi się, że będzie fajnie, po prostu uzupełnia makijaż. Teraz wytuszuję sobie rzęsy dwoma tuszami. Tutaj mam Eveline Ultimate Lashes i Eyeconistę od Catrice i połączę sobie te tusze, wytuszuję rzęsy i wrócę do Was na konturowanie. Do konturowania odgrzebię paletkę Constance Carroll, którą Wam tutaj cały czas migam, bo się do niej maluję. I użyję na początek tego chłodniejszego brązu. Bardzo ładny kolor. Kiedyś narzekałam, że jest zbyt chłodny, ale wydaje mi się, że teraz jest dla mnie dobry, bo jednak troszkę mi się gust zmienił i jestem w stanie zaakceptować troszkę cieplejszy kontur niż kiedyś. Całkiem ładnie, mocno podkreśla i też ładnie się rozkłada. Używam pędzelka z Freedom, od razu powiem, bo ostatnio zostałam o niego zapytana, ale on nie jest jakiś rewelacyjny. Jest taki dosyć miękki, jak widać da się nim wykonturować, ale mam coś podobnego z Kawaii, chyba 48, tak mi się wydaje, i on jest o wiele lepszy. Trochę bardziej sztywny jest i ma jakby więcej włosia. I jeszcze dorzucę troszkę tego cieplejszego odcienia i będę go rozcierać trochę wyżej, żeby i ocieplić twarz, i żeby porozcierać ten ciemniejszy i chłodniejszy brąz. I bardzo właśnie lubię, jak paletki mają takie dwa kolory, bo one zazwyczaj są całkiem fajnie dopasowane. Nie zawsze, ale można właśnie taki zabieg zrobić i to w sumie fajnie, spójnie wygląda zazwyczaj. Tutaj gdzieś tam delikatnie musnę nos, nie wiem, czy to będzie w ogóle widać, no coś to chyba widać.
Gdzieś tam brodę sobie też wykonturuję po drodze. No i róż. Róż, który mam od niedawna i tak rzadko go używam, że uznałam, że włączę go do tego filmu. I jest to Butter Blush z Physicians Formula w kolorze Plum Rose, bo zawsze zapominam Wam powiedzieć. To jest taki bardzo chłodny, lekko fioletowy róż. Taki szary trochę. I nie będę go sobie szczędzić, bo przypuszczam, że i tak za bardzo go nie będzie widać. Dobra, już się porozcierałam na policzkach i mam nadzieję, że to tak nie bije po oczach brązem, ale wiadomo, że dziewczyny lubią brąz. Rozświetlacz i to jest My Secret Moonlight Pearls. Miałam użyć czegoś innego, ale stwierdziłam, że ten jest chłodny, makijaż oka jest dosyć chłodny i policzki też są dosyć chłodne, więc użyję czegoś fajnie iskrzącego, tworzącego taflę i chłodnego. I mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie i troszkę mi może przez to stłumi ten policzek nieokiełznany brązem. Nie wiem, czy ja go nakładam pędzlem, który mi się nie podoba, czy mam dzisiaj jakąś dziwną twarz, ale jakoś tak niezbyt. Policzki są chyba w miarę okiełznane, więc pora na brwi i zrobię je kredką, której też dosyć rzadko używam, ale czasami się zdarzy. To jest Pierre Rene Brow Liner w kolorze Blondie. W międzyczasie, jak rzeźbię sobie te brwi, to możecie mi polecić jakiś serial na Netflixie. Jakiś taki z gatunku, powiedzmy, że bardziej sensacyjno, nie wiem, kryminalnych, coś w gatunku albo Dextera, Breaking Bad. Teraz skończyłam Dom z papieru, więc będzie spoko, jakby było w podobnych klimatach. Jak oglądaliście Dom z papieru, a na pewno część z Was oglądała, to dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia po tym czwartym sezonie. Bo ja troszkę mam mieszane uczucia, szczególnie właśnie po tej końcówce, bo pierwsze dwa sezony i część trzeciego bardzo fajnie wciągała i wiadomo, to jest taka historyjka, że trzeba to wziąć z przymrużeniem oka. Natomiast już w tej czwartej trochę polecieli. No ale trudno, czekam na piątą, no co. Tak to jest z tymi serialami, jak zaczniesz oglądać, to tak głupio przerwać. Znaczy nawet tutaj tego nie rozważam, bo to akurat było spoko, ale są też seriale, w które się w ogóle nie wciągnęłam i to jest na przykład Peaky Blinders. Brwiska zrobione, więc powoli kończymy makijażową zabawę, która dzisiaj wyjątkowo mi wyszła, bo ja się naprawdę fajnie czuję w tym makijażu i podoba mi się on. A ostatnio nagrywałam dwa filmy z makijażami, które po prostu były totalnymi klapami i ich na pewno nie zobaczycie, bo ja już je wyrzuciłam zresztą te materiały, bo one były tragiczne. To była po prostu masakra, wyglądałam jak clown. A użyję kredki teraz do ust konturówki, której chyba nie ma już w ofercie, a szkoda, bo jest świetna. To jest coś w gatunku takiej uniwersalnej konturówki właściwie do każdej kredki, bo ona ma kolor ust mniej więcej większości osób. I to jest Catrice Lip Foundation Pencil i właśnie ma taką nazwę, powiedzmy sobie, dosyć uniwersalną, bo to ma być podkład pod jakieś inne produkty do ust. Ściągnę sobie trochę ten balsam. Ale mam suche usta. Wczoraj robiliśmy pizzę i bardzo posoliłam ciasto i też sos do pizzy, wiecie, z pasaty. I ja nie lubię słonego. I tak mi podrażniło dolną wargę, że teraz mam takie czerwone kropki. A jeśli chodzi o tę kredeczkę, to ja ją uwielbiam, bo ona jest właśnie taka dosyć uniwersalna. I fajnie się nią maluje, jest miękka, nie za miękka. I też fajnie wygląda. Zazwyczaj nawet solo. I zobaczcie, że tak naprawdę można sobie delikatnie powiększyć usta i jakby były prawie nasze, więc też tworzy taki efekt, powiedzmy, że naturalnego powiększenia ust. I wiecie co, ja sobie chciałam na to jeszcze coś nakładać, ale tak patrzę, że bardzo mi się podoba ten efekt, więc na tym zostanę. I tak to się prezentuje ostatecznie. Mi się podoba ten makijaż, więc może teraz szybko podsumuję to, czego użyłam. I na pierwszy ogień omówię tę paletkę z Glam Shopu. No jednak czasy się zmieniają, jakość idzie do przodu, przyzwyczajamy się do czegoś innego, lepszego i to już nie jest to, co by tak zadowalało jak teraz. Natomiast uważam, że nadal jest fajną paletką i od czasu do czasu z nią pewnie się spotkam, ale raczej zrobię coś w stylu tego makijażu, dlatego że uważam, że jest tutaj bardzo mało możliwości bycia twórczym przy tej palecie, bo ona daje dosyć mało możliwości, jeśli chodzi o zbudowanie załamania. Ja na przykład jestem zwolenniczką palet, w których jest więcej odcieni matowych w różnych kolorach, które można ze sobą połączyć i stworzyć coś takiego, wiecie, dosyć unikalnego albo powiedzmy sobie różne opcje po prostu. A tutaj mamy przede wszystkim wanilię, która jest dla mnie trochę za ciemna, szare rodzynki, które są bardzo ładne i świetnie komponujące się z nimi wiśnie w czekoladzie. Natomiast to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o maty, a reszta to są cienie albo gdzieś tam bardziej połyskujące, albo jakieś satynowe i one jeszcze w ogóle w dodatku nie są powalające. W ogóle ani razu jeszcze nie użyłam tych brązów, ani lajkry, ani kawowych truskawek, ani karmelka, dlatego że jakoś tak do tych fioletów, które mi wychodzą przy załamaniu, nie jestem w stanie tego wpasować, żeby być zadowoloną. No wiecie, o co chodzi. Ja wolę po prostu iść w takie monochromo. Mi się bardzo podobają makijaże spójne, w których jeden kolor przychodzi w drugi i one coś ze sobą mają wspólnego właściwie jeden obok drugiego. A tutaj za bardzo tego nie ma, więc paletkę mam, pewnie od czasu do czasu po nią sięgnę, ale teraz bym jej nie polecała, bo to jednak było kilka lat temu. Ale za to Wam polecę ten Glitter Primer z Pierre Rene, bo jest bardzo mocny, żelowy, będzie wydajny na pewno i bardzo mocno lepi, więc jeżeli Wam zależy na czymś takim podbijającym maksymalnie to, co przyklejacie, to to będzie to. Ta paletka z Constance Carroll jest mega fajna i mi się bardzo podoba i to jest kolejny raz, kiedy używam jej i mi się podoba mój kontur. I też czasami dostawałam właśnie od Was komentarze, jak miałam nią konturowanie zrobione, że jest taki inny. I to jest taki trochę inny kontur. Nie wiem, czy to jest taka... To jest dosyć specyficzna struktura, bo Te produkty wydają się dosyć suche, a przy tym przenoszą dosyć dużo pigmentu i to może się wydawać zbyt mocne, ale ja tak lubię i to jest takie trochę konturowanie z dawnych czasów. Zresztą ja zawsze lubiłam mocniejsze z tego względu, że taką mam twarz, a nie inną i u mnie jednak musi być dość widoczny kontur i dosyć mocno wyciągnięty do przodu, żeby w ogóle było widać, że coś mam, bo mam taką pyzatą buzię, że jakbym sobie nałożyła tak jak niektóre dziewczyny, że tylko tutaj delikatnie bronzerem, to mnie by to w ogóle nie dawało efektu. I w sumie podoba mi się i ten chłodny, i ten cieplejszy odcień i ładnie się ze sobą komponują i fajnie podkreślają policzek, więc myślę, że też ją wrzucę do tego projektu Zero i będzie ze mną dłużej. Róż dużo tutaj nie zrobił, wydaje mi się, że tylko delikatnie coś tam dodał, ale ten kolor jest bardzo jasny i mam wrażenie, że on jest przede wszystkim dla bardzo, bardzo jasnych osób, dla jaśniejszych jeszcze niż ja, dla takich, które używają bardzo, bardzo jasnych podkładów. Nawet nie mówię o tych takich zwykłych jedynkach w drogerii, tylko w takich podkładach, gdzie rzeczywiście jedyneczka jest mega jasna. On tam właśnie delikatnie podkreśla, ale przy tym makijażu nie było tego tak bardzo widać. Korektor z Bell bardzo lubię. Jest fajny i też chcę go użyć właśnie w projekcie Zero, chcę go dorzucić do tego projektu, bo to są fajne, lekkie korektory, niezbyt suche, niezbyt matowe, a przy tym dosyć mocno kryjące i ogólnie mi się podoba ich kolorystyka, bo jeszcze mam 20 i też jest bardzo fajna. O kredce do ust już dosyć pozytywnie się wypowiedziałam, no fajna jest i mi się podoba i właśnie tworzy takie powiększone usta bez skalpela, czy też bez strzykawki, więc po prostu będę używać. Co dalej? Ten rozświetlacz dzisiaj mi się nie podoba, dlatego go starałam się jak najbardziej stłumić bronzerami i porozcierać, więc pominimy. No i na koniec zostawiłam podkłady, bardzo fajne podkłady, kryjące, matujące dla osób, które wymagają troszkę więcej, które chcą mieć dobre krycie i właśnie taki, powiedzmy, że mocniejszy mat i wolą nawet takie pastowate delikatnie formuły, bo to jest właśnie taka formuła. U mnie jest trochę problem z tym mieszaniem kolorów, bo mam piątkę i siódemkę i muszę je połączyć, żeby on był dobry. Piąteczka jest dla mnie odrobinę za różowa i jak użyję solo, to muszę być w takiej maksymalnej bladości mojej skóry, a siódemka jest znowuż, mam wrażenie, że delikatnie ciemniejąca i ona niby jest ładna i niby się wydaje, ale ona jednak jest dla mnie troszeczkę za ciemna, więc dodaję dwie dozy tego do jednej dozy tego i właśnie to mi wyszło i wydaje mi się, że jest całkiem spoko i twarz wygląda chyba nienagannie, bo zakryłam sobie to, co było brzydkie na początku, a dzisiaj nie mam ładnej cery i zdaję sobie z tego sprawę, dlatego postawiłam na taki większy kaliber i to są naprawdę spoko podkłady. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. I widzimy się kolejnym razem. Pa, pa!